Co do tej delegalizacji dwa słowa, dlatego że pan redaktor pewnie pamięta i państwo również, ta akcja delegalizacja trwała kilka tygodni, późną jesienią i skończyła się jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, za naciśnięciem przycisku. Akcję dele-, delegalizacja korony odwołujemy. <laughs> Pewnie był rozkaz wydany. To znaczy żadna tam pani, bo najczęściej to są panie, funkcjonariuszki w służbie narodu, te, które prowadzą te główne programy telewizyjne w, tych, w tym mainstreamie, one są takie charakterystyczne, już nie najmłodsze, państwo wiedzą, wiedzą o kim ja, ja mówię, no to one już przestają pytać tych swoich interlokutorów, którzy przychodzą do, do studia tych polityków o delegalizację korony. Ten temat się skończył. On wbrew temu, co pewnie system sobie wymyślił, nie wypalił, tak? Akcja delegalizacja sprawiła tylko i, i, i wyłącznie tyle, że stopień poparcia dla Konfederacji Korony Polskiej wzrósł w Polsce, z czego ja się oczywiście cieszę i to było do, do przewidzenia, do przewidzenia. Zajadamy sobie cały czas ten, ten popcorn i, i nie musimy nic więcej robić praktycznie, tak? Poparcie, poparcie stale nam, nam, nam rośnie i ten system goni w piętkę, nie wie, co, co z nami począć. Teraz właśnie jest druga faza tej, tej walki z nami. Ona polega na tym, że obwinia się nas o wszystkie nieszczęścia tego świata, o wszystkie zbrodnie, przestępstwa i wykroczenia. Ale na tym nie koniec. Ja przewiduję, bo to już, już te sygnały mamy, przede wszystkim poprzez wypowiedź pana Jarosława Kaczyńskiego. W Polsce Kaczyński ogłosił w tym momencie coś takiego jak Brandmauer przeciwko nam. Brandmauer, czyli ta zapora ogniowa, to jest termin niemiecki, który jest typowy dla tamtego kraju ze względu na A F D. Wokół Alternatywy dla Niemiec bowiem od wielu lat właśnie ten Brandmauer istnieje. Chodzi o to, że wszystkie prawidłowe partie polityczne, takie jak C D U, S P D, Zieloni, F D P, oni mogą tworzyć rząd, ale nie mogą się absolutnie zhańbić sojuszem, koalicją z A F D, z Alternatywą dla Niemiec. I to samo przewiduje u nas w Polsce. My będziemy mieli prawdopodobnie już taką właśnie łatkę tych radykałów straszliwych, prawicowców, tych, tych antyeuropejczyków i co tam jeszcze, bo jesteśmy za polexitem oczywiście, więc jesteśmy antyunijni, jeżeli o to chodzi i słusznie, więc z nami nie można wejść w żadne koalicje. To będzie skutkowało, o ile, o, o ile oczywiście ten mój scenariusz przepowiadany się sprawdzi, bo jeszcze tego nie wiem, To będzie skutkowało dalszą, dalszym istotnym wzrostem poparcia dla nas, dlatego że ja sobie przypominam, mniej więcej dziesięć lat temu, dwa tysiące piętnasty, szesnasty rok, A F D nie miało wcale takiego wysokiego poparcia. Tam było dosłownie dwucyf-, dwucyfrowe poparcie, tak jak my mniej więcej teraz, może ciut więcej raptem, a teraz mają dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem procent poparcia i są na pierwszym miejscu. To jeszcze nie wystarcza do tego, żeby objąć rząd w Niemczech, ale tu i ówdzie w poszczególnych landach, zwłaszcza wschodnich, oni już te pozycje przyjmują i, i, i są potężną siłą w Niemczech, a więc kraju dominującym, jeżeli chodzi o, o gospodarkę i politykę unijną, czy, czy szerzej europejską. Ja sobie bardzo życzę tego, żeby, jestem cierpliwym człowiekiem, tak, żeby Konfederacja Korony Polskiej też miała tak dynamiczny rozwój i takie poparcie w polskim narodzie. Zobaczymy, jak będzie. Uważam, że czas Jarosława Kaczyńskiego absolutnie już się wyczerpał. To jest człowiek, który po pierwsze ma swoje lata, albo drugie, po drugie nie czuje dobrze polityki na tym etapie, ponieważ stawia na fałszywe konie. Nie, nie, nie rozumie tego, że naród polski już przestał ufać Jarosławowi Kaczyńskiemu i PiSowi. Również poszczególne stacje, portale, media inaczej na to patrzą. Także przyjrzyjmy się karierze politycznej Kaczyńskiego teraz. Przewiduję w miarę szybki zjazd, ponieważ, ponieważ sami wyborcy PiSu tego prawdopodobnie tego, tego zapatrzenia na sytuację bieżącą przeciwko koronie nie wytrzymają.